Mam zamiar całe pole obsypać siarczanem amonu. Drugi raz w tym sezonie, ale bardzo delikatnie, tak jakby worek kosztował 1000 zł. Tak sypię tym siarczanem, czyli no staram się tak no w trzy palce i tak sypać, no niby blisko korzeni, ale nie żeby w jednym punkcie wylądowało to wszystko. Popada, troszeczkę roztopi, trochę azotu, trochę siarki i wypada. W trakcie roboty pomyślałem o tobie, o stałym widzu kanału Jagodowe Centrum, gdzie nagrywam 12 miesięcy w roku. Wypada tobie pokazać ten moment, gdzie już bielutkie kwiatuchy spadły, czyli już mamy zawiązane owoce borówki. Do tego jeszcze mamy taki moment, gdzie jeszcze te kwiatuchy się wytwarzają. Będzie bardzo długi sezon zbiorczy w tym sezonie. Chyba dobrze, lepiej tak niż wszystko naraz by miało owocować. Przyrościki też już są widoczne, chociaż też ja z dystansem to tobie pokazuję, bo wiem, że chłopy pewnie mają i już 3 razy większe. No nic, kompleksy są, ale jak mam się wstydzić, to w ogóle materiału bym nie nagrał. Przyrościki są, a roboty tu mnie czeka też od cholery, ale na razie tu ważniejsze dzisiaj do wykonania jest to sypanie. Na poletku badawczym borówy jeszcze są całe tutaj czerwone, bordowe przez te zimne noce, to właśnie na młodzieży widać, na starszych krzewach tutaj jest bardzo już ładnie, ale 13 maja wciąż jest zimno. No i sobie sypię, myślę o tobie. No i dzisiaj też byłem w sklepie ogrodniczym, w rejonie sadowniczym Biała Rawska, Biała Rawska. Też kobitka przede mną stała i o sadzie, tu będzie w nocy padało, to może tym, to może tamtym, no tak stałem, słuchałem i jak zwykle na sadownictwie opieram swoją pasję, motywację do roboty, bo nasłuchałem się, ja tylko wziąłem siarczan i też szczęśliwy, że jednak dobrze, że tutaj nie ma jabłka i nie trzeba, no to jest też temat nieprawdopodobny, no się aż tutaj po głowie podrapałem, to kupiła, a kupiła, nie, no stawiła chyba ze 3000 kobitka, też zmęczona robotą widać, więc tu przy borówce to przynajmniej jest przyjemnie, że no sypnę, no i obiecuję, po tych deszczach też już tu ruszy też fertygacja, no i też tak jak obiecałem w zimę, będzie dbanie o plantację i nie sypiąc, nie myślę tutaj o zbiorach, jakie będzie, co będzie, bo to się wszystko może wydarzyć absolutnie. Wciąż to mam pasję i wdzięczność do kochanych boróweczek, że one mi dały w ogóle w życiu zajęcie, te filmiki nagrywałem, widzę, że jest to ogromna przyszłość, tak jak właśnie przed chwilą to powiedziałem, że porównuję inne uprawy, no to ja się mam czasem takie momenty, że aż się w środku gotuję, że ja pierdzielę Piotrek, no to jest mistrzostwo świata, więc też to moje sfokusowanie nie bierze się znikąd, cały czas moja głowa pracuje.
Dziękuję, że to dały i tobie też dały tutaj filmiki, ale tak, chcę dbać i dzisiaj delikatnie siarczanem amonu sypnę. Mamy 13 maja, zobaczymy. No, też przy robocie staram się, no takie myśli mam, cholera, czy nie popalić, też chcę wszystko naprawić, też nie byłem taki z charakteru, że o, pakować, pompować, tak jak właśnie tutaj ta kobitka stała, to wszystko wiedziała, to jak pogoda jaka zimno, to dzisiaj to, tym, tu zmieszamy, to delan z tym, tamtym, no to po kilka produktów do ślęzy pakowane. I ja też tutaj mam zamiar troszeczkę w tym kierunku się podkształcić. Przyznaję się przed wami, mówię otwarcie, jak było, że bardziej się skupiłem też tutaj na filmikach, na tym, żeby do ludzi trafiać, ale może to jest ten moment, gdzie tutaj w dobrym kierunku pójdziemy. Krótka relacja dla Ciebie. Trzmiele, a właśnie, też bardzo fajnie, że tutaj zostawiam w odcinku w każdym swój numer telefonu. Zadzwonił do mnie wczoraj pan i właśnie mi powiedział ciekawostkę, że jak jest trzmiel z białą dupką, to to jest trzmiel alpejski, szklarniowy, a z żółtą dziki. I latają na plantacji takie i takie. Fenomenalną pracę robią przyrościki. No ja się cieszę z tego, co jest. Też wczoraj nagrywałem odcinek na głównym kanale Życie w Ogrodzie. Też ja wiem, że są widzowie i tutaj, i tutaj, że są osoby, które oglądają dwa kanały naraz, więc pozdrawiam Was ciepło. Więc jak nie chcę tak się powtarzać, ale tutaj robotę robią niesamowitą te trzmiele i też przy cięciu widzę, że robię dużo błędów, że tam, gdzie już mocniej ciąłem, zdecydowanie borówki mają lepszy wigor, więc ostatni raz wiem tej historii już swojej borówkowej delikatnie ciąłem. Wiaderkiem będę sobie szedł powolutku, tutaj przyniosłem worek, by to je pokazać. No to tutaj w tym siarczanie mogę powiedzieć, wiele odcinków w życiu nagrałem, pamiętam z 5 lat temu, 6, jak nie 7, na początkach właśnie z moich z borówkami, to nagrywałem o siarczanie, bo tak nie sypałem, przyznaję się, taki byłem, teraz to się chce wszystko naprawić. Co mamy? 20,8 całkowitego azotu i trójtlenku siarki rozpuszczalne w wodzie i to nam bardzo dobrze zrobi. O 12 w nocy idą deszcze, więc delikatnie staram się tutaj podsypać, a z fertygacją to ze wszystkim też tutaj będzie nagrywane. I co tu zabieram? Rządek tu mam zaznaczony. Trzymajcie się, a no oczywiście, <laughs> jak straganie, zapraszam do kontaktu, tutaj też numer kontaktowy zostawiam, bo do mnie odzywacie się i panie do mnie dzwonią, i panowie, bardzo mi miło, ale dzisiaj powiem szczerze, że nie wybieram randki z przepiękną dziewczyną, wspaniałą, a wybieram randkę z boróweczkami. I tak się zastanawiałem, czy żałować tego? Myślę, że nie. Sfokusowany jestem i naprawdę tą robotę siarczanem chcę wykonać. No mam, no sypię krzew po krzewie i to nie są głupoty, naprawdę z wielką pasją, wdzięcznością, bo to nie jest jakaś brzoskwinka, wisienka, tu jest borówka.
I jeszcze my sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego, jaka tu jest wartość ta uprawa, ten owoc. Jestem przekonany o tym, więc aż się chce, słuchaj. Ale o was też chcę myśleć. I są borówki i wy, ty też właśnie dla mnie priorytetem. Idę może przy okazji rządek zrobię, wrócę, ustawię wgrywanie, pomontuję trochę i dzisiaj wieczorkiem 13 maja będzie odcinek. Chcesz posadzić boróweczki tutaj takie jak ja będę uprawiał najlepsze odmiany, zapraszam do kontaktu. Realizuję sprzedaż wysyłki od najmniejszych ilości, od kilku sztuk do większych ilości, więc zapraszam. Łapeczki, no też fajnie, miło, bo takie uczucie mam, że ze mną jesteś, ale w odcinkach tu i w zimę nagrywałem, byliście, to jest, myślę, że warto żeby tu pokazać, no piękny moment, chociaż tutaj takie kwiatuchy, to ja się boję pokazywać, się chłopy pojawią, tu to ma źle, tam to źle, tu to, no ale no nic, to jest już wliczone w ryzyko. Cześć, do następnego.